Chodź na chwilkę na dół.
Mamo, za chwilę, dobra?
Musisz mi pomóc.
Dwie minuty.
Ty jesteś stale na tym telefonie, dziecko. Córeczko, chodź opróżnij zmywarkę, bo chcę posprzątać. No chodź, chodź. Idę, idę, idę. No hej, idę teraz opróżnić zmywarkę i zaraz się do Was odezwę.
Co ty wyczyniasz?
To jest właśnie moja mama! Mamo, pomachaj. To jest moja życiowa relacja dla fanów, dla znajomych, dla całego świata. Mamo, zobacz, jakie to jest kozackie. Daj mi to. I co tu się robi? Daj mi spokój i zmywarka czeka. Nie znasz się, mamo. Do zobaczenia za chwilę. Poszło. Hashtag garden. A co to jest ten hashtag?
Mamo, dodaję zdjęcie na Insta i muszę dać temu jakiś opis.
A to nie możesz dać opisu, to jest mój ogród.
Co? Mamo, zdecydowanie nie propsuję twojej propozycji, ponieważ jest przestarzała i nieodpowiednia, niewłaściwa, jak przystało na dwudziesty pierwszy wiek.
Oj. Nie przesadzaj. Już się tak nie oburzaj.
Hasztagi to styl życia.
Co robisz?
Wiesz co, uczę się obsługiwać tego Facebooka.
Wow, serio? A ilu masz znajomych?
No na razie dwóch.
Wow, mamo, jestem z ciebie dumna, naprawdę. Ja mam tysiąc, yy, około tysiąc osiemset pięćdziesiąt? A ile masz kontaktów zapisanych tutaj w telefonie? Ile masz numerów? No nie wiem, no z dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć osób?
A ja mam z dwieście i nawet wszystkich znam.
Nieśmieszne wcale.
A widzisz. I słuchaj, właśnie byłyśmy wczoraj, różne fajne piosenki.
Tuniu? A rozmawiasz?
Poczekaj chwilkę.
Wiesz co, skończ już gadać, bo non stop na telefonie jesteś. Chodź na dół na chwilę.
Dobrze, ja tylko skończę rozmawiać przez telefon i... Momencik, okej?
Dobra, to zaraz przyjdę.
No już. I słuchaj, no i właśnie, ona miała te najnowsze piosenki, rozumiesz, miała wszystkie. I normalnie to była masakra.
Ale słuchaj, tak być nie może. Powiedz, że zadzwonisz później.
Mamo! Poczekaj chwilkę.
Chodź na chwilkę na dół.
Mamo, za chwilę, dobra?
Musisz mi pomóc.
Dwie minuty.
Ty jesteś stale na tym telefonie, dziecko. Prawda? Dobra, dwie minuty ci daję.
Okej, okej.
I zaraz wracam.
No, przepraszam cię bardzo, już jestem. I na czym skończyłam? To u mnie tutaj w domu.
Już minęło. Proszę bardzo, chodź na dół.
Poczekaj, mamo!
Córeczko, to może poczekać.
Ale to są bardzo ważne rozmowy.
Zawsze tylko telefony, telefony, telefony. Cały czas żyjesz na tym telefonie.
Nieprawda! To jest jedynie kawałek dnia.
Wracam tu za pół minuty i masz wstawać.
Tak się dzisiaj ludzie komunikują.
Nie interesuje mnie to, zaraz wracam.
Moja mama tego nie rozumie, nie? To jest taki rocznik, no po prostu.
Czego ja jej nie mówiłam? Ja jej mówię, że powinna mi o tym mówić.
No córeczko, no mamo!
Weź mi pomóż. Chodźże ze mną, no.
Poczekaj, zadzwonię się później.
Chodź! A ty z telefonem znowu?
Mamo, nie da się inaczej, ponieważ ja słucham muzyki.
Czy ty możesz też raz zostawić ten telefon w spokoju? Sorry, mamo, ale ja liczę makro. Makro, nie makro, zawsze coś. A co to się dzieje? Czy co, ty z telefonem na deszczu? Sprawdzam pogodę, bo miało dzisiaj nie padać. Córeczko, żebyś tyle nie siedziała w telefonie, coś ci kupiłam.
Co?
Prosto z premiery bestseller.
Nie! Nie wierzę.
Zniszcz ten dziennik.
Nie.
Proszę.
O mój Boże.
Proszę bardzo.
Nie. Dziękuję. Boże, już nie przesadzaj.
Jak ta książka? Co ty robisz? Ale to trzeba rysować po tym.
Mamo! No poruszyłam! Robię zdjęcie na konkurs. Trzeba zrobić zdjęcie tutaj wykonywanego zadania w tym nowym właśnie dzienniku. I co tydzień losowane są dwie osoby, które wygrywają super nagrody. No tylko właśnie trzeba zrobić zdjęcie, ale żeby zrobić zdjęcie, to ja muszę się skupić, bo to jest bardzo ważna misja, tak więc nie przeszkadzaj mi, proszę.
Ja ci kupiłam książkę, więc tutaj mi nie przeganiaj.
Dobrze, możesz już iść?
Już idę, nie przeszkadzaj sobie. Uwaga, uwaga, uwaga! Córeczko, zaczynaj. Z okazji światowej premiery nowej edycji Zniszcz ten dziennik mamy dla Was konkurs.
Wystarczy zrobić zdjęcie wykonanego przez Was zadania.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Do wygrania niesamowite nagrody. <clears throat> Fiszki. Możecie także wygrać pomadki Kylie Jenner,
którą córce zabiorę, jeśli wygra.
Bierzcie udział w konkursie i życzymy powodzenia. Dokładnie. Do, zobaczenia.
Do zobaczenia.
A ty już zostaw ten telefon. Mamo! A co ty tu... Co ty tu robisz? Mamo!